Witam Was wszystkich ponownie w następnym odcinku z serii prób czasowych. Tym razem będziemy się może męczyć z Japonią, ponieważ jest to jeden z moich ulubionych poziomów. No a ponieważ mamy już kody na kuloodporność i zabijanie jednym strzałem, to powinno pójść bardzo szybko. <laughs> Więc tak, więc zaczynajmy. Powtórz poziom i Japonia. I weźmiemy jakiś... O, może weźmiemy tą. No. Suknię czerwoną. Tak, żeby było bardziej ostro. <laughs> Dobra. Suknia czerwona i próba czasu. Nie wiem, ile było czasu na to. Ale dobra, zobaczymy. Japonia.
What exactly?
Tak, pomijamy film, ale od razu mówię, że tutaj ona ma nadal czarną suknię, chyba, z tego co pamiętam. Zmienia się dopiero wtedy, kiedy zaczyna się akcja z tymi bandziorami Takamoto. <laughs> Dopiero wtedy widać chyba tą czerwoną suknię. Dobra. Aha. Coś nie mogę wpisać kodów jeszcze.
Lara, got a call from Nishimura. He's in his office, so he won't be mingling. The bartender will hook you up with him, though.
Ever predictable.
Dobra.
Good evening. I believe Nishimura-san is expecting me.
Ah, Lady Croft.
Nie przejmujemy się tym głupim barmanem.
He is in his office down the hall behind you.
Idziemy prosto do tego gościa Nishimury.
I will let him know you're coming.
Thank you.
Kodów nie mogłam wpisać. To jest niedobrze.
Welcome, Lara.
Dobra, scenki pomijamy. No nic, może zaraz będę mogła wpisać. O, widzicie, jak ładnie działa zabijanie jednym strzałem? Wszyscy leżą. <laughs> No, jeszcze mnie kopiesz? Ty, bezwstydniku jeden. O, proszę, jak ładnie Lara wygląda w czerwonej sukni.
Basic etiquette. Never arrive at a party empty-handed.
Takamoto has no doubt returned to his...
<laughs> A, dobra. Filmiki pomijamy.
I don't know about this, Lara.
That's why we have to view the problem from a different angle. Namely, the roof.
Weźmiemy sobie
Nishimura gave me the pass to the lift, and I'm on my way.
karabinek, chociaż nie wiadomo po co. Bo z zabijaniem jednym strzałem już po prostu mamy <laughs> tak łatwo, <laughs> że już łatwiej być nie może.
All right, that building across the street, that's Takamoto's.
Ups.
He's likely to be on the top floor. This is going to require some creativity.
Nishimura's gonna bill you for that.
It's not a party until something gets broken.
Tak, na motorek.
Lara, what exactly are you doing?
Listen to that.
Ło, ło, ło.
0 to 60 in under 3 seconds.
Tak, teraz sekwencja.
Lara, this is crazy people stuff.
O nie! <laughs> Taka wpadka. Złą strzałkę wcisłam.
Be careful out there. There's more road far below than there is up top.
Aha, już mam motor, kurde. No, kamera! Ja was proszę. No.
Lara, this is crazy people stuff.
O nie, znowu! To już zaczyna być dziwne. Już mi się mylą takie rzeczy.
Be careful out there. There's more road far below than there is up top.
Dobra, teraz już nie może być pomyłki.
Lara, this is crazy people stuff.
Tak. Teraz w górę i teraz dół. Dobra. <laughs>
Don't ever do that again.
Not on that bike, I won't.
Dobra, przepraszam was za to. Nie wiem, co mi się stało, że tak kiepsko mi poszło z tymi <laughs> sekwencjami. Nie wiem, jak to możliwe. One są takie proste. Chyba mała dekoncentracja. Mam nadzieję, że zdążę w czasie w ogóle. Dobra, obróć się.
Tak, Lara w czerwonej sukni mnie rozprasza. <laughs> Chociaż to powinno być raczej o facetach niż o mnie. Ha, no tak, jakby Lara była facetem, to co innego. <laughs> Mogłaby mnie rozpraszać. Mógłby mnie rozpraszać. Lara, nie przejmujemy się nim. No, wspinaj się, Lara, po schodach. Nie mamy czasu.
Where are they?
Nie mamy czasu.
It's not like they don't know you're there.
You'll see them when I do.
No, idź, idź, idź. No! O Boże. Kto tu jeszcze został?
Looks like there's no way out.
There's always a way, Zip.
She's never cared for TV much.
She did them a favor. Maybe now they'll read a book for a change. There could be more out there, Lara.
No to teraz wspinaczka na zewnątrz.
Do be careful.
What a lovely evening to be outside.
Uh-oh. You know what that means.
I'll get the dimenhydrinate.
W sumie mamy teraz ułatwioną sprawę, jeżeli chodzi o przejście obok tego całego działka tam na górze, jeśli pamiętacie. No nie musimy się przejmować, że nas zabije. <laughs> Jesteśmy w końcu kuloodporni. A! No tak, ale nie od spadania. Jesteśmy odporni od spadania, więc nie spadaj, Lara. Mi tu. Coś mało czasu mi zostało. <laughs> Nie no, za mało się skupiam. To przez to, że do was gadam. <laughs> Nie, dobra. Nie będę się tutaj głupio tłumaczyć. Hops, hops, hops.
Please don't look down.
Heights don't bother me, Alistair.
They make me positively nauseous.
Like I told her in Bolivia.
I'll try my best to keep my chin up, but I do need to concentrate, if you don't mind.
Do góry, do góry, jak małpka skaczemy.
Hurry up, Lara, it's not gonna hold.
O! Tego nie było w planie. Możecie wierzyć lub nie. <laughs> A, jak tak dalej pójdzie, będę musiała to powtarzać.
Hurry up, Lara, it's not gonna hold.
Hurry, Lara. They'll snap at any second.
No, hops, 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 hops. Właź tam, kobito. Dobra, pójdziemy najpierw tędy może. Albo dobra. Będziemy się, kurde, przejmować. No strzelaj w nich.
Whoa, hang on.
Zobaczmy.
You see that turret down the hall?
A nie, jednak nie mam takiej kuloodporności, kurde, na to.
Made it. How bad you hit?
A dziwne to było.
I've been better. Let's not do that again.
Dobra, scenki pomijamy. A... No. Nie będziecie mi tu, kurde, przeszkadzać.
Okay, Takamoto's split.
Coś...
What next?
Catching him.
Dobra, Takamoto nam zwiewa.
I admire your straightforward approach.
No, właź do windy. Ile mamy czasu na Takamoto? W sumie zabijemy go jednym strzałem. Właśnie to jest fajne w tym kodzie, można zabić bossów jednym strzałem. <laughs> No, Larcia. Jak ty pięknie wyglądasz w tej sukni. Dobra, oczywiście.
Do you understand, Ms. Croft? The artifact is mine. Where is your clever tongue now?
No, gdzie jesteś, Takamoto? Muszę cię zabić.
Oh, Hitokiri, hell swallow you.
O, proszę. <laughs> I zostały nam 4 minuty w zapasie. W sumie byłoby trudniej, gdybyśmy nie mieli właśnie tego zabijania jednym
This is it, all right.
Did you see what it can do?
strzałem.
Yes, Alistair, I did.
Jeżeli mamy jakieś wpadki, ciągle spadamy albo ktoś nas zabija, no
Nishimura's got a chopper outside waiting for you.
Excellent. Tell him he's my new favorite person.
to mamy już trochę poważniejszy problem. Chociaż ja Japonię też jakoś przechodziłam bez tego zabijania z jednym strzałem, ale to bardzo ułatwia sprawę, więc czemu z tego nie skorzystać?
Tak, pięknie. Pomijamy scenkę. I mamy wybór ubrania. Ciekawe, co tym razem. Kończyliśmy próbę czasową. Wszystko ładnie. Zobaczmy, jakie to ubranie. Jakie by to mogło być ubranie? To jest pytanie. O! Gotyckie koronkowa bluzka. To jest to. No tego wcześniej nie było. <laughs> No, to jest odmiana tamtego gotyckiego, tylko że bez kurtki. A raczej z jakąś koronkową bluzką. O, wygląda tak średnio. Ale no, jest dosyć ciekawe. <laughs> Dobra, jaki to żeśmy kod w ogóle odblokowali? Nie pamiętam kodu za te normalne. A, nieskończona amunicja do karabinu. Fajnie, nie? Też można skorzystać. Fajnie tutaj Nepal daje kod, odblokowuje Excalibura. Czyli byśmy mogli korzystać z Excalibura. Może następnym razem przejdę Nepal, żeby wam pokazać. Dobra, no to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie moich genialnych porażek. <laughs> No, ale najważniejsze, że się próbę czasową udało zaliczyć. To jest najważniejsze. No i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. No, cześć wszystkim. <laughs>